Szóstego stycznia ulicami naszego miasta przejdzie Orszak Trzech Króli. Wydarzenie rozpocznie się o dwunastej mszą świętą w kościele Świętego Ducha w Dębicy.
Po nabożeństwie Trzej Królowie poprowadzą mieszkańców do Świętej Rodziny ulicami Chopina, księdza Nosala i Sobieskiego aż do Rynku. Po drodze odgrywane będą sceny biblijne związane z narodzeniem Chrystusa i śpiewane kolędy. Na uliczne jasełka zaprasza Starostwo Powiatowe w Dębicy.
Serdecznie, szanowni państwo, zapraszam na piękną tradycję Orszak Trzech Króli. Myślę, że to, ile osób corocznie na tym orszaku się pojawia, pokazuje, że to jest wielka potrzeba naszego społeczeństwa, żeby taką tradycję chrześcijańską kultywować, żeby być dumnym z tego, jak wygląda ta tradycja, żeby pokazywać ją młodym ludziom, żeby jednoczyć przez to też różne środowiska, żeby starsi spotykali się z młodszymi, poznawali tradycję, bo to nie tylko e, tradycja chrześcijańska, ale w tym orszaku pokazujemy też tradycje nasze polskie, historyczne, narodowe.
Organizację wydarzenia wspierają Urząd Miejski, parafia pod wezwaniem Matki Bożej Anielskiej oraz Stowarzyszenie imienia Edmunda Bojanowskiego Dobroć w Dębicy.
Czym prędzej się wybierajcie.